Czegoś takiego jeszcze nie widzieliście. To wyzwanie 100 warstw i to podkręcone. Nasi przyjaciele mogą używać tylko gumy balonowej i czekolady. Start! Uuu, zobaczmy. Grasz w jedzeniowego Tetrisa? Rety, dobrze ci idzie. Wygrałaś tort? Zwycięstwo! Dostawa! To jest dzieło sztuki. No nie powiem. Jedzmy. A! O wow! Zagrajmy w tą ekscytującą grę. Hej, hej! Patrzcie! Wow! Wieża z gum dla Mii. Super słodka. Zjedzenie jej zajmie ci trochę czasu. Biedna Jess, byłabym totalnie zazdrosna. Ha? Balon z ucha? Codziennie dowiaduję się czegoś nowego. Och, daj spokój, Jess. Musisz być pod wrażeniem tego nosa. O rety! Balonowy zwierzak z nosa? Jak ty to robisz? Niestety nie posiada ochrony przed rozbiciem. Ech, trudno. Ech, okej. O! Nie mów mi, że to jest to, co myślę, że jest. O rety, nieważne. Gumowa dziewczyna, co oznacza elastyczność na maksa. O kurcze! Czy to oznacza, że możemy zabrać w sprytny sposób trochę tych gum? O wow! Jak udało ci się zdobyć tyle słodyczy? Hihi! Dobra robota, Jess. Ale wygląda na to, że Mia się zorientowała. Okej, zdmuchnij ją. O nie! Ona się topi! Balonowa dziewczyno! Nie! Pojedynczy batonik dla Mii? Ojej! Jess ma się dziś naprawdę dobrze. O, ale hej, batonik to batonik. Zajadajmy. Oki, pyszny karmelowy batoniku. Jesteś mój. A. Uuu. I tak po prostu już się skończył? Jess nie będzie mieć tego problemu. Ha! Tak naprawdę to, co zobaczycie dalej, rozwali wasze umysły. Patrzcie na tą wieżę! Jest perfekcyjna! Ostatni... Ekstra! A! Jakiś pomysł. Mia wraca i zabiera jednego z dołu. Ostrożnie! Jess chce zacząć jeść. Start! Jess? Jak? Patrzcie, co panna Mia zaraz zrobi.
Jak tylko Jess weźmie kolejny kęs, pauza! I to zadziałało? O kurczaki! Wiecie, co to oznacza? Ona zastąpi batonika ostrą papryczką. Start! Och, biedna, biedna Jess! Aaaa! Ktoś ma ochotę na zupę czekoladową? O rety! Mia! Czas na przekąski! O tak! Chipsy! Takie smaczne i chrupiące. O tak! To jest to, co nazywam pojedynczym chipsem. Nie ma co się śmiać, biedna Mia. Hej, wciąż jest pyszny. Chrup! Jess, sprawdź swoje. Okej. I wysyp. O, wow! To jest... Jak to w ogóle możliwe? Jesteś szczęściarą. Czas na chrupanie i zajadanie. Ale najpierw potrzebujemy drabiny. Ha? Jess! Wow! Niesamowite! I to podsuwa mi pomysł. Piórko? Łaskotanko! A psik! No, no, to na pewno nie poszło zgodnie z planem. Uff. Hej dziewczyny, patrzcie! Niemożliwe! Kolowy zamek? To absolutnie niewiarygodne! Wymianka? Tak! Chyba śnisz. Ale to było niegrzeczne. Nie martw się, te mentoski powinny pomóc. Zabierzmy się za to. O rety, Jess nie ma pojęcia, co się zaraz stanie. Gotowi do startu? Nie! To chyba najbardziej zacięta i najdziwniejsza gra w ping-ponga, jaką kiedykolwiek widziałam. Skąd ty w ogóle bierzesz te wszystkie przedmioty? Denny! Denny przybywa na ratunek. O nie! Kolowa eksplozja! Ha! Nieźle. Przykro mi, Jessie. Hej, hej! Przekąski! Lizaki! Tylko jeden dla mi? Nie fair. Ech. Uuu. Wygląda i smakuje przepysznie. O tak! O, Jess! To wygląda jak spełnienie marzeń. Ale to nie wszystko. Cukierkowy deszcz! Wow! To jest niesamowite! Od czego w ogóle zacząć? A może od wszystkiego? O!
Och, Jess! Jess? Co to ma być? Jak to w ogóle możliwe? Co teraz? O rety! Jakiś pomysł? Lasso! O kurcze! Łowienie językiem? Nie próbujcie tego w domu. Ha! Super język! Perfekcyjnie. Jeszcze raz. Okidoki. Czekolada. Myślisz, że mogłabyś zdobyć coś dla mi? Nie? Okej. Witam, panie. Chwileczkę. 1000 kilogramów? To będzie coś niezwykłego. Ha? To nawet nie drgnie. O rety. Wszystko w porządku, Jess? Co dalej? Mini Nutelle dla Jess? Ekstra! A dla panny Mi? Różowa Nutella? O rety! To wygląda świetnie! Mmm! Zajadaj, Jess. Jakiś pomysł? Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, na co wpadłaś. Ha! Patrzcie na te nowe słodkie paznokcie. Gdzie je robiłaś? Żartuję, ale wyglądają mega pysznie. Ach, takie dobre. Co teraz? Tik-tak, zegar tyka. Musicie skończyć, zanim skończy się czas. O kurcze! No dalej, dalej, dalej! Czas prawie się skończył. Ha? To jest wyzwanie w wyzwaniu. Wyrzeźb swój kształt, zanim skończy się czas. O rety, to takie stresujące. Pospiesz się. Wow! Dziewczyno! Proszę, Jess, pomóż! To ciasteczko jest mega twarde. Nie ma problemu. Jess szybko wpada na pomysł, jak ci pomóc. Tutaj. Super, to powinno wystarczyć. No dalej. Nadal nic? O kurcze. Ups. A twoja kara? Czekoladowy deszcz. I to nie do końca przyjemny deszcz. Ha! O nie! <laughs> Gotowe na następny przysmak? Żelkowe oczy. Przykro mi, Jess. To dzień panny Mii. Jess jest szczęśliwa, że ma chociaż jedno. I jest mega pyszne. Ale będzie chciała więcej. Ciekawe, czy Mia zamierza się podzielić. Nie. Dobra. Hejo, Kate! Podziel się czymś. Przepychaczka? Nie. Już wiem, czego ci potrzeba.
Dzięki, dziewczyno. Co jest w tej skrzyni? To wszystkie smakołyki, jakie tylko można sobie wymarzyć. Smacznego! O, a, żelkowe, nieźle. Jeszcze raz, jeszcze raz. Aaa! Przepraszam, przepraszam. Co Kate robi z tym zombie? O nie! Twoje oczy? Tam. Uff, było blisko, bardzo blisko. Okej, do widzenia, pani zombie. Co tu się stało? Brrr. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Zakończmy ten odcinek naszymi wpadkami i pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku i komentarzach. Okej, pa!